Te, ruszej ta rzić, bo zarŏz bydzie Zapytaj Beczki.
Lepiej mie tukej ôstŏw i włōncz buferek, bo mōm darymny internet.
Dobra.
Z tej strōny dwa Hanysy ze Ślōnska.
Pozdrawiamy Krzycha.
Jerōnie, już żech sie wysztyglowoł i ôblyk żech sie w ancug. Mōm kabot, westa i jak dycki niy mōm galotōw. Zaczynōmy Zapytaj Beczka. Bum! Witam was bardzo serdecznie, witam wszystkich Hanysów, Goroli i inne wszystkie narodowości. Pierdzilion internautów zobaczył poprzedni odcinek i wyraził jednogłośną opinię. A oczywiście widzimy się w programie, który udowadnia, że w internecie nie ma
głupich pytań.
Za to są same
głupie filmiki.
Czas zacząć kolejny odcinek Zapytaj Beczkę. Kocham was, Polska! I love pierogi. Bum, bum, bum. Krzysiu, czy jak się zrobi tatuaż na chudej ręce i potem ręka urośnie, to tatuaż się rozciągnie? A wena jest King Kongie. Z tego właśnie powodu, jak się ma tatuaże, to albo nie opłaca się grubnąć, albo trzeba je robić w miejscach, które się nie rozciągają, na przykład na łokciu. Pomyślcie tylko o wykorzystaniu tego w tatuażach na penisie. Na przykład Hubert Urbański mógłby sobie wytatuować inicjały HU, które w kryzysowej sytuacji rozwijałyby się. Krzysiu, mówiąc k***a, ludzie upinają mnie, że niekulturalnie się wyrażam, ale to jest tak naprawdę umowne, że k***a itp. to przekleństwa. I stąd się rodzi moje pytanie, czy gdyby ludzie umówili się, że od dzisiaj gruszka będzie znaczyć to samo co k***a, to czy ludzie by kogoś upominali, kiedy by powiedział „o gruszka”? No oczywiście, że przekleństwa są umowne, ale kwestią tej umowy jest, że wypada jej w pewnych okolicznościach przestrzegać. Na tej samej zasadzie, że Adolf Hitler nie jest najlepszym rozmowem przy obiedzie. Zresztą w ogóle przejmowanie się przekleństwami jest głupie, to są tylko słowa, ważne jest to, co stoi za nimi, emocje, intencje. Można wulgarnie powiedzieć k***a, jakie chujowe, ale można też powiedzieć k***a, jakie z... Ja nigdy nikogo nie zbanowałem na swoich social mediach za przeklinanie, za to zbanowałem mnóstwo osób za pseudointeligentne wypowiedzi. Krzysiu, czy ciebie też nie wkurza, że wszystko, co robimy w telewizji w naszym kraju, jest na licencjach i potrafimy tylko zrobić jakieś M jak miłość i Trudne sprawy? Wiadomo, niech rodzimi twórcy, którzy potencjalnie mają 100 razy mniej oglądalności i 100 razy mniej pieniędzy niż ci na zachodzie, będą bardziej kreatywni niż ci na zachodzie, bo to wszystko inne to jest tylko wymówka. O mój Boże, jak ty wszystko zerżnąłeś z That Guy with the Glasses! Nie, to nie ja, to ten drugi koleś w okularach. Krzysiu, dlaczego mój kolega to debil? Krzysiu, dlaczego w Polsce co drugi człowiek to debil? To jest bardzo wierna i bardzo prawdziwa statystyka, tylko że myślę, że gdybyśmy zapytali twojego kolegę, to tą połową jakby debila w tym dwuosobowym związku mógłbyś być ty. Pamiętajmy, że 80% ludzi uważa się za ponadprzeciętnych. Czy odpowiadając jeszcze raz na pytanie, które zostało odpowiedziane, naruszyłeś jakieś prawo wszechświata? Nie, ponieważ tylko krowa nie zmienia zdania. Ale to dobrze, bo kiedy odpowiem już na wszystkie pytania, jakie wymyślicie, jakie znajdę w internecie, to będę mógł po prostu zacząć od początku. Tym sposobem będę robić Zapytaj Beczkę bez końca.
O radości i skroboku. Czy dziewczyna ubierająca się na różowo, nosząca słodkie ciuszki to normalna dziewczyna, czy damski odpowiednik pedała? Znakomity temat dla dziewczyn do obgadania w toalecie.
O mój Boże, no weź, no przecież ta idiotka, ona się tak ubiera okropnie. No, nie wiem, jak tak można. No, w ogóle ona nic sobą nie reprezentuje. Nic nie reprezentuje.
Krzysiu, istnieje takie przysłowie jak nie wytykaj języka, bo ci krowa nasika, a ja biegam z językiem po kolana upaprany w błocie całymi dniami i nic. Powiedz mi, czy mam nadal próbować. Powiedzmy to jeszcze raz. Biegasz po polu, żeby krowa ci nasikała na język?
Mój Boże, powiedziałeś po polu jak wieśniak z Krakowa.
My obaj jesteśmy z Krakowa.
Ja mówię na plac.
W każdym razie myślę, że najwyższy czas, żebyś zadał sobie pytanie, czy mocz krowy na twoim języku jest tego wart, tych wszystkich poświęceń, które musisz wykonać? Jest. Krzysztofie, dlaczego zawsze jak zatrzymuję film, to masz wyraz twarzy jak jaskiniowiec z oczopląsem i wadą zgryzu? Nie rozumiem tego, dlaczego na stopklatce zawsze ma się głupią minę. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Krzysiu, umiesz sobie wyobrazić człowieka bez pleców? Byłby jak światowid. Krzysztofie, czy czujesz się zawiedziony, rozczarowany, widząc jaki poziom intelektualny reprezentują twoi widzowie? Co mówiłem już dzisiaj wcześniej, mnie naprawdę w rzeczywistości nie przeszkadzają głupi ludzie. A wiem, że wśród moich widzów są również i głupi ludzie. Są również ludzie bardzo inteligentni. To, czego najbardziej w życiu nie lubię, to są ludzie średnio inteligentni albo niezbyt inteligentni, którym wydaje się, że są bardzo mądrzy. Jak można się czepiać, że ktoś wypisuje
Pecety rządzą, a na konsolach grają tylko dzieci!
to po mnie spływa jak woda po kaczce, natomiast coś takiego...
Według mnie rynek konsolowy nie ma w ogóle przyszłości, ponieważ standard grania na PC jest dużo wyższy i przy mojej znajomości branży myślę, że jestem w stanie stwierdzić, że taka właśnie...
Czemu na mnie patrzysz? Jeżeli zjadłbym swoją własną tkankę tłuszczową, to bym schudł czy przytył? Stanowiłbyś tak zwany obieg zamknięty. Motyw do pewnego stopnia wyeksploatowany przez Franka Herberta w książce Duna. W konstrukcji tak zwanych filtrfraków, czyli strojów, których Fremeni, ludzie pustyni, używali do bycia ludźmi pustyni. Kombinezony robiły im takie koktajle ze wszystkich wydzielin ich ciała. Co się stanie, jeśli facet weźmie pigułkę antykoncepcyjną? Straci koncepcję. Ho, ho, ho. A tak na serio to można powiedzieć, że one są dla facetów nawet bardziej skuteczne, ponieważ o ile w przypadku kobiet skuteczność wynosi tylko jakieś 97%, więc uważajcie dziewczyny, to w przypadku facetów możemy być stuprocentowo pewni, że nie zajdziemy w ciążę. Jakim to płynem myjesz wora? Powinienem chyba pomyśleć o własnej linii kosmetyków. Zaczniemy od maści na ból dupy i płynu do wora.
On zrobi wszystko dla pieniędzy!
Wymyślcie jakieś inne obleśne kosmetyki. Krzysiu, dlaczego w mojej klasie w prywatnej szkole, za którą moi rodzice muszą płacić dużo pieniędzy po to, żebym miał lepsze nauczanie i nie miał za przeproszeniem debili typowych dla normalnego gimnazjum w klasie, Jest osoba psychicznie chora. Zespół Aspergera. Uff, widzę, że twoi rodzice wyrzucili strasznie dużo pieniędzy, skoro nie wiesz, co to jest syndrom Aspergera, a jesteś w szkole dla inteligentnych ludzi. Myślę, że ta osoba bardziej się tam nadaje niż ty.
Chodź, synu, przyjmiemy cię jak swojego.
Ludzie z Aspergerem to jednocześnie najmądrzejsze i najgłupsze osoby na świecie. Wiecie, że nie rozumieją ironii? O mój Boże, ale to była spoko impreza. Naprawdę fajnie było? No to wracajmy. Krzysiu, dlaczego niektórzy rozmawiają w szkole o grach, a nie mogą tego robić po szkole?
Ej, widziałeś w ogóle nowy zwiastun StarCrafta 2, jak Kerrigan mówi, jestem Rojem? Rojem?
Ej, przestańcie rozmawiać na temat, który mnie nie interesuje. Ja nie chcę, żebyście wy rozmawiali na tematy, które mnie interesują. Porozmawiajmy o czymś, o czym mnie się miło słucha, kiedy stoję tutaj obok i nie rozmawiam z wami, tak? Rozwiązanie problemu jest bardzo proste. Stanąć gdzie indziej. Krzysiu, dlaczego większość youtuberów, gdy osiąga 1000 widzów, to powtarza te same słowa, czyli dziękuję wam za te subskrypcje, nigdy się nie spodziewałem, że będę miał tyle widzów, gdy zakładałem ten kanał, naprawdę nie myślałem, że osiągnę taką liczbę widzów. No i tu masz rację, to jest problem niskiej ambicji. Ja przy swoich 100 tysiącach ponad na tym kanale czuję się upokorzony, że mam tak mało. Jestem wam wdzięczny, że mnie subskrybujecie, ale równocześnie jestem strasznie na wszystkich ludzi, którzy tego nie robią. Weźcie się ogarnijcie. Jak dobijemy do 500 tysięcy na dybeczka, to powiem wam wtedy uroczyście, no wreszcie, tak? Czemu wszyscy nie są tak fajni jak ty, Krzysztofie? Ponieważ gdyby wszyscy byli tak fajni, to równocześnie nikt nie byłby fajny. To jest tak jak przypowieść o jednookim w krainie ślepców. Jak wszyscy mają dwoje oczu, to w sumie nie ma się czym chwalić. Tylko co najwyżej anegdotą, w której stracił oko, ratując dziecko z pożaru. Ja nie uratowałem żadnego dziecka z pożaru. Krzysiu, dlaczego serial nazywa się Gra o Tron, skoro jest on wzorowany na pieśni Lodu i Ognia, a Gra o Tron to tytuł pierwszego tomu? Tytuł Gra o Tron zapowiada polityczne intrygi i jakieś tam różne ciekawe rzeczy. Pieśń Lodu i Ognia zapowiada kobiety w stylistyce fantasy z wielkimi cyckami, które walczą ubrane tylko w rzemyki.
Gimbownicy cię zniszczą!
Dlaczego Leo DiCaprio nie dostał nigdy Oscara? Ponieważ starsze pokolenie cały czas pewnie ma o niego butthurt w stosunku do jego roli w Titanicu. Pamiętajmy, że 15, no, już prawie 20 lat temu Leo DiCaprio był tym, kim dzisiaj jest Justin Bieber.
O mój Boże, jaki to jest laluś! On grał tutaj w Titanicu. Pff.
Kiedy więc za 20 lat Justin Bieber będzie współczesnym Mozartem, to pomniecie moje słowa. Krzysiu, powiedz mi proszę, dlaczego wszyscy wokół mnie uważają, że dziewczyny są dojrzalsze od chłopaków? Mężczyźni w średnim wieku i starzy mężczyźni lubią mieć młodsze od siebie kobiety i próbują tę czysto biologiczną chuć racjonalizować w taki sposób. Przychodzi więc 40-letni oblech na randkę z 18-ką i wciska bajerę.
Jesteś strasznie dojrzała jak na swój wiek.
Rozbieraj się.
I potem dziewczyny się tego nasłuchają i powtarzają koleżankom i przez to 18-letni kolesie wpadają w kompleks. Pozostaje zemścić się, wyrywając 40-letnie milfy. Jestem dziewczyną i nie rozumiem, czemu mężczyźni lubią cycki. O, jestem facetem i nie rozumiem, jak można sobie kupić dwulitrowe pudełko lodów i je wpierdalać po nocy w piżamie, rozmawiając z koleżanką przez telefon o chłopaka. Naprawdę nie rozumiem, jak... Trochę rozumiem. Sasha Grey pyta, oglądasz mnie czasem? Bardzo lubię twoje cyniczne, samoświadome, złośliwe spojrzenie. Ten twój błysk w oku, który masz nawet wtedy, kiedy masz A ciebie co najbardziej denerwuje? Ludzie, którzy powoli korzystają z bankomatu.
Stanąłem przed bankomatem. Teraz chyba najwyższy czas, żebym zajrzał do swojej torby w poszukiwaniu karty kredytowej. No dobrze, zajrzę do swojej torby w poszukiwaniu karty kredytowej. Mam już kartę kredytową w ręku. Chyba powinienem ją wsunąć tam, gdzie jest mrugające światełko. Ciekawe, jaki jest mój kod PIN, będę go sobie musiał przypomnieć. Szkoda, że nie miałem na to czasu podczas 15 minut stania w kolejce. Ale teraz ci ludzie, którzy czekają na swoją kolej, na pewno nie będą mieli mi za złe, że jeszcze przez kilka minut się będę nad tym zastanawiał. Ale ile ja w zasadzie powinienem wypłacić pieniędzy? 20 zł? Bankomat może nie mieć dwudziestek. To może 50, ale z drugiej strony 50 to trochę dużo.
Ja p***dolę, jak tak można robić? Do bankomatu się podchodzi, cyk, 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 cyk i jest, hajs się zgadza. I to tyle w kolejnym odcinku Zapytaj Beczkę. Czas na chamską reklamę! Czy wiesz, że możesz sobie kupić moją książkę pod tytułem Webshow Sekrety wideo w internecie? Na pewno o tym wiesz, ale jeszcze tego nie zrobiłeś. Ale przecież na tym polega chamska reklama! Dzięki za uwagę, trzymajcie się, zapraszam was na Zapytaj Beczkę Wiki, które grupa szaleńców prowadzi i podsumowują tam wszystkie podobno istniejące logiczne związki pomiędzy wszystkim tutaj, co opowiadam w tym programie. I pamiętajcie, że możecie nagrać swoje własne intro do kolejnego odcinka. Dziękuję bardzo uprzejmie za uwagę i trzymajcie się, napalcie w piecu brykietami. Bumcyfykrzy. Bums, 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 bums! I to był kolejny zwariowany odcinek Zapytaj Beczkę. Z tymi subskrypcjami myślicie pewnie, że żartuję, ale nie. Wiem, gdzie mieszkasz, długo cię znajdę.